Siemano, dzień dobry, przylądek Canaveral, siemandero Dareczku, siemanko. Witamy, witamy. Kurde, dzisiaj znowu jakoś inaczej ten cały układ jest, ja pierdzie. Darek, powiedz mi tylko, czy to jest w pionie, czy w poziomie? Jak to leci, bo ja nie wiem. Nie wiem, jak to leci, czy w pionie, czy w poziomie, czy widać dobrze. Siema Sławciu, siemandero TikTonger. Czy jest tak, czy jest tak? Czy trzeba jakoś, jest ok? Super. Kurde, bo ja już dzisiaj się nawet nie zastanawiałem. Siema Blindziu, siema Sławciu, jak to odpalić. Bo po prostu cały czas jak live'a odpalam, to mi kurde pokazuje tak. Dzień dobry Iza, Jezus, dawno się nie widzieliśmy, co tam u Ciebie? Siema Damiano, siema Rafał, siema RK, znowu, <laughs> siema Junior, siema Grzesiu, siema Kaśka, dzień dobry Szczecińska Syrenko, dzień dobry Szczecińska Shakiro, siemanko, to znowu ja. <laughs> Nie otwierajcie lodówki, siemano Rafał, siemano Rafał. <laughs> Nie otwierajcie, brońcie, Panie Boże, tylko lodówki. Siema Aras, <laughs> siema Adzio, siema Zatyk. Siemandero wszystkim, witam wszystkich serdecznie. Siema rodzinka w terenie, siemanderko Częczen bracie. Smacznej kawusi, siemano Aniu, Norberto wariacie, Norbert wjeżdża jak zawsze. Cwaniak daje piątaka i cwaniak wjeżdża. Buonasera Tarnogrodzki, jest Artur GT, siemanko, Tomasz Burek, siemanko, siemanko kuzynie, siemanko. Tomek, co ty masz z tą szyją, kurde? Siema Garcia, siema Krzysiu, siema, siema, siema Sławciu. Ale to jest dzisiaj jazda, Jezus, jak ja tu dzisiaj jestem nabuzowany, nie wiem, czy przez tą fryzurę fresh, czy co. Cześć Marcin, siema Maciej, siemandero, cześć Tomasz, pozdrowionka, siema pan Zwierzak. Witam serdecznie, kochani, <laughs> tapujemy łapkami teraz, bo jest 56 osób, a z łapek się nie zgadza, także tapujemy. Rafał, włączaj, włączaj to twoje tapetowanie, kurde, zostało mi. Siema Grzesiu, <laughs> dawać łapki, dawać łapki, siema Kamil, siemanko, kurde, widzisz, jak to łatwo się z TikToka zrobić na ten, że tapujemy. Siemanko Romek, siemanko, <laughs> może bitewka, siema Aniu, siemandero. Czacha buzuje? <laughs> To przez czachę, no chyba przez czachę, czacha buzuje. Nie, bo przez Energy. Siema Roman, witamy serdecznie wszystkich na tym live'ie. Czwartkowe Energy, tylko dzisiaj z nami. Zaraz tu poblokują. Siema Mo, siema Roberto. Znowu piątek. Czwartek, czyli taki mały piątek. Czacha zrobił dzień. Czacha został mistrzem. Mistrzem na razie moich life'ongów, nie? Mordo, Czacha dzwonił do Tomka zaraz. Kilo 800 srebra na sobie, to jest Czacha. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Czwartek, godzina 20, 15 luty, dzień po walentynkach. <laughs> Też była dzisiaj u fryzjera. Fale Loki Koki, Aniu, czy też kreseczka bam siedzi fresh?
<laughs> Siemanko wuja Iras, siemandero. Siemandero, kochani. Kochani, łapki, łapki, 63 osoby, 35 łapek. Adikos, no ja nie wiem. Gdzie są moje niebieskie klucze mocy? Gdzie jest to wszystko? Gdzie jest pilnowanie tego, żeby się zgadzało? Gdzie to jest? No kore, Roman, łapki. No. <laughs> Kasia, on nie ma wykrywacza, on powinien, jedno co powinien mieć, to wykrywacz błędów życiowych i powinien mieć zablokowane wszystko. <laughs> On powinien mieć wszystko zablokowane, no. Siema Wiesiu, siemandero, siema ekipa. Siema, siema, wbijamy, wbijamy na live'onga, rozpoczynamy, kochani. Te drzwi, które za mną widzicie, to są drzwi zanzibarskie, ale one nie zostały przywiezione z Zanzibaru, ponieważ były tam za drogie, nie mieściły się tam bagaż, ani główny bagaż podręczny. To są drzwi zanzibarskie, które zostały zakupione przez moją kochaną małżowinkę Urszulkę na znanym portalu aukcyjnym i wiszą tutaj razem jak z nami, jak słoneczko z Malty, jak myszka Miki z Disneylandu. <laughs> Jesteśmy na live'ie, ale fajnie, ja się cieszę, że jesteście wreszcie. Trochę plany miały być inne. Miałem być gdziekolwiek, gdzie... Siema Seba, siemandero, siemandero, cześć Jolcia, siema wuja, witamy USA, siemandero stary wariacie, Gewelsie, siemandero. Miały być trochę inne plany, miałem być gdzieś indziej, ale wyszło tak jak wyszło i nawet fajnie, że tak wyszło i dobrze i mogę sobie posiedzieć. Siema Arecki, dziękuję za dołączenie do grona wspierających, oczywiście dostajesz niebieski klucz mocy. <laughs> Seba, dużo zdrówka. Hello Adi, mógłbyś pozdrowić moją żonę Madzię? Oczywiście pozdrawiamy Cinek twoją żonę Madzię. Pozdrowionka, całe serduszka dla Madzi. Jem pastę, nie mogę pisać. <laughs> Andrzej, pastą to się myje, a nie je. No co ty teraz nam tu piszesz? Chcesz nas wszystkich w błąd wprowadzić? Teraz się okaże, że Tarnogrodzki napisał, że je pastę, a wszyscy myśleli, że pasta to jest tylko do mycia. No. Andrzej, nie możesz mówić takich rzeczy, no. Proszę cię bardzo, ja oczywiście wiem, o co chodzi. Ja z moimi włoskimi korzeniami, z moim włoskim, <laughs> latynoskim temperamentem wiem, co to jest pasta, ale większość może nie wiedzieć, się teraz zastanawiać, co to jest pasta. Czemu Tarnogrodzki je pastę? <laughs> Pasta to makaron? To mnie totalnie zaskoczyłeś. <laughs> To mnie totalnie zaskoczyłeś, Andrzejku. Jak pasta to makaron, <laughs> czyli ja myję zęby makaronem. Dziwne. <laughs> Siema Manifest, siemandero. <laughs> Albo pasta BHP. <laughs> Siemanko Piotrunia, siemanko wariacie. Siemanko Koszaliniuniuś. Mariuszku, prezent urodzinowy od ciebie, od Muerte. Także wiesz, uwielbiam ją nosić, wiesz jak jest, nie? Czerwony, kolor miłości, dzień po walentynkach. Siema Krzysiu, dobry wieczór. Dzień po walentynkach. <laughs> Moje srebro jest tutaj, ale ja mam tylko gram 8, <laughs> gram srebra, nie kilo 800, no na szyi, jak drużyna A. Siema Zosiu, siema Dero.
Jak chcesz jakąś pastę do włosków, to mów, a ty wiesz, że ja przecież widzisz. Sławciu, no ty król fryzjerstwa i nie zauważyłeś jeszcze, że na mojej głowie to musi być zawsze, wiesz, ładnie, ładnie fresh i ładnie musi się błyszczeć. Czarny silver, ale musi się błyszczeć. No, także ja pasty do włosów cały czas używam. Monia, Monia, Zosia, Kasia, napisałem wcześniej, że zajebioza. No i okej. I okej, dziękuję ślicznie, dziękuję. Stanisław, Roman, cała ekipa się pomału zbiera, 60 osób, to jest fajnie, piękny fryz, dziękuję Biniu. Co to jest muerte? <laughs> Muerte to znaczy po meksykańsku miłość, no. Siema nielot, siemandero nielot. <laughs> Miłość ponad wszystko. <laughs> Miłość ponad wszystko, muerte. Rafał, hej Ela, Misia, fajnie, że się witacie. 68 osób na live'ie. Bardzo miło. I co tam? Dzień dobry Wiedźmo, dzień dobry. Gdybyś poszedł gdzie indziej w czwartek, to byłby jak żony miałbyś... Nie, to znaczy ja miałem pojechać do Warszawy. Urszula jechała na konferencję do Warszawy, miałem z nią jechać, miałem się spotkać z partyzantem, mieliśmy iść tam gdzieś pokopać, ale nasz Konrado Partizano za dużo pracy miał i to wszystko jakoś tak... To było takie totalnie przeze mnie wymyślone, że pojadę, może się spotkam z chłopakami z Warszawy, gdzieś tam pokopiemy coś tego, ale to takie było za szybko i wiadomo, że każdy ma też swoje inne plany, każdy ma swoje jakieś tam życie codzienne, no i trochę nie wyszło. Dopiero wczoraj Konrad wieczorem zadzwonił, że czy jadę, czy nie jadę, bo już wszystko przygotowane. No ale to już było za późno, bo to wiadomo, to cała by musiała być tutaj, trzeba byłoby i się wywieźć i... No ja wiem, Sławciu, no siema Marko, ale to wyszło tak, wiesz. Taki był plan, ale potem za późno to już wyszło, za późno było, żeby cokolwiek robić, bo ja mówię, trzeba byłoby i się do teściowej zawieźć, trzeba było to wszystko ogarnąć, że to już była prawie 22, także wszystko spaliło na panewce, ale widocznie tak musiało być i nie przejmuję się tym. Co się odwlecze, to nie uciecze, na pewno się spotkamy, na pewno gdzieś się tam spikniemy na jakieś zimne, zimne, przecież z tym to nie ma problemu, nie? Na razie dzisiaj wlatuje ciepłe, ciepłe. Peter Gardner z Potters Bar, witamy, Potters Bar, witamy, witamy, witamy. <laughs> Roberto, nie, nie. No widzisz, Sławciu, nie pomyślałem o tobie, mogłem o tobie też pomyśleć, no. Roman, dzisiaj chata wolna. Dzisiaj chata wolna.
<laughs> Dzisiaj chata wolna, możemy rządzić, możemy się bawić, możemy urzędować. <laughs> Nie, a co to za urzędowanie? To się tak mówi, nie? Chata wolna, kota nie ma, myszy harcują, wcale tak nie jest. Ja tu przed chwilą z Ulą rozmawiałem i mówię, ja tam, dziękuję bardzo, lepiej żebyś tu siedziała przy mnie, czy chociażbyś pojechała do tej teściowej, ale ja wiedziałem, że zaraz wrócisz i tego. A tak to, nuta weszła, cały czas energii, cały czas manieczki mi tu lecą. <laughs> Cały czas manieczki mi tu lecą w tle. No i dobrze, ja nie wiem, czy to tak mocno słychać, czy nie słychać tam w tle. Nie chciałbym, żeby YouTube gdzieś tam tego zblokował, ale już sobie tak włączyłem, żeby tu, wiecie, gdzieś tam ten nastrój. Siemandero M, siemanko, czyste giery, siemandero, żeby gdzieś tam sobie, wiecie, się podkręcić tak fajnie i... Bo to jednak nuta fajna, to napędza, wszystko to jest inaczej. To jest, wiecie, na TikTongu, bo jak nie jesteście jeszcze, to zainstalujcie sobie TikTonga, zapraszam serdecznie. Ja już prawie od 2 tygodni codziennie rano spijam z moimi kochanymi czarnymi kciukami i z innymi widzami, którzy mają ochotę dołączyć. Zawsze o 8 rano jesteśmy na kawusi. Zawsze jesteśmy o 8 rano na kawusi, na TikTongu, także zapraszam Was serdecznie, jeżeli ktoś ma ochotę poranną kawkę wypić, popierdzielić wiecie, o głupotach, pogadać, miło spędzić czas, no to tylko instalować TikTonga. Te osoby, które są na TikTongu, to siema Sławomir, to wiedzą, co się dzieje. Ja już tak od 2 tygodni ja sobie postanowiłem, trochę taki postawiłem cel, że gdzieś tam na innych platformach gdzieś tam też trzeba się porozwijać, trzeba trochę coś robić. Po nocach kawę pijecie, a codziennie rano oglądam live, nie pytaj w jakim pomieszczeniu. <laughs> Nie pytam, nie pytam, nawet nie zdradzę, nawet nie chcę wiedzieć. <laughs> Nawet nie chcę wiedzieć. Pewnie masz takie swoje samo studio oglądania live'ongów jak Tarnogrodzki, nie? Nie, Aneta! Już dzisiaj 2 razy byliśmy na TikTongu. Dzisiaj już 2 razy, no a to mówię, codziennie z rana jest TikTok, zresztą tam jest też ekipa Czarnych Kciuków, jest Kasia, jest Monia, jest Iska, Krzysiu Solo, a jeny, tam tyle czarnych kciuków bija na te live'ongi, że sobie siedzimy, gadamy, jest naprawdę bardzo miło, bardzo śmiesznie. Artur GT, <laughs> za każdym razem jest tyle samo kafelek, no nie ma innej opcji. Jakbyś nie usiadł na tronie, zawsze jak zliczysz, to jest zawsze tyle samo kafelek, a skład Domestosu nigdy się nie zmienia, nie?
<laughs> Adi dostarcza tyle emocji, tyle te bitwy to cudowianki. Kasia teraz tak wyszło, siemandero Rajolo. Nie no, to była beka teraz totalna, żeśmy się naśmieli trochę, no. <laughs> Piłeś już oponę? Nie, nie piłem, nie piłem, nie piłem, no. Adi rano, Adi w południe, ja i tak się dziwię, że wy tam macie ochotę przyjść i siedzieć, że macie tyle czasu. Ja to wiecie, ja to nastawiam jedwabniki, sypię im jedzonko i one tam sobie dziubają tą bawełnę, nie? Ale <laughs> że wy tam siedzicie cały czas na tych TikTongach. Nie no, wbijajcie, naprawdę, zainstalujcie sobie TikTonga, jest bardzo fajnie, jest bardzo fajnie, bardzo śmiesznie, bardzo pozytywnie. Zapraszam, zainstalujcie sobie TikTonga. Na TikTongu mam tak samo Adi Wejherowo i no mówię, ja od 2 tygodni, od zeszłego tygodnia robię, siema Emilka, robię codziennie o 8 rano sobie live'ongi. Jezus, pozdrawiamy Zakopane, Nielot, gdzie ciebie tam wywiało? Gdzie ciebie tam wywiało? Pewnie ferie, to Nielot na ferie pojechał do Zakopca. Nie mam TikTonga, to musisz, Paweł, sobie zamontować. Zamontować, to jest bardzo prosto, no. O 22 dzisiaj bitewka. No, skończymy tutaj live'onga, to postaram się na TikTonga wbić i gdzieś tam jakieś bitwy zrobimy, bo te dzisiejsze bitwy to mi trochę baniak zryły. <laughs> Łączenie z czachą. <laughs> Kupa śmiechu, zobaczcie, jak ja muszę być. Siema Marynia, jak ja muszę być na tym wszystkim opanowany, tak, żeby nie dać po sobie poznać, że ja <laughs> wchodzić i tapetować. Ja muszę siedzieć i naprawdę mieć poważną minę do takiej gry, że <laughs> no nie, no, tam naprawdę trzeba trzymać, bo ale nic, ale jest śmiesznie, jest fajnie, nie? Jak tam po walentynkach? Jak tam po walentynkach u was? Jak tam spędziliście walentynki? Czy wszystko się udało? Czy tam widziałem dużo zdjęć, dużo... Siema Rafał, siemandero, Rychcik Toruń. Siemandero, siemandero. Widziałem dużo zdjęć, dużo wszystkiego fajnego, także święto, siema Wiesiu, święto fajne było, no a na czym? Na rumblach? Ja nie wiem, co to są rumble nawet. Jezus. Nie wiem, co to są rumble, ty mnie tu z czymś takim nie zaskakuj. Siema Dragon. Nie, nie. Siema Guben, wariacie. Siemanko. Nawet nie wiem, co to są rumble. Let's get ready to rumble. <laughs> Let's get ready to rumble. Nie pytaj, ale mycie pleców było. Jak mycie pleców było, no to już fajne, no. To już fajnie, bo to pleców się za często nie myje, nie? <laughs> Pleców się za często nie myje, chyba że mamy taką szczotkę, którą możemy pośmigać, a tak to jest ciężko to zrobić, plecy umyć sobie, nie? To nie ma TikToka, to instalujcie, jest taka beka, o.
Jest taka beka, dziękuję Kasiu, dziękuję, że się fajnie bawicie dzięki mojej osobie. Ja również się tam fajnie bawię, a co tam? Śmiechu jest tyle, że można się pobawić, nie? A co tu w życiu robić? Siedzieć, płakać i nie wiem, rozmyślać nad sensem życia, nie ma co, trzeba korzystać, trzeba się bawić, no. Trzeba się bawić. Siema Seba, siemandero, pozdrawiamy Maliniak, siemano. <laughs> Trzeba się bawić, korzystać z życia, iść z uśmiechem do przodu, a nie tam, kurczę, się zastanawiać. Siema Daniel, siemanko, siemanko, siemandero. 78 osób, fajna ekipa, znowu stała zgrana ekipa czarnych kciuków na live'ongu, to mi się podoba. To mi się podoba, że jesteście, że jednak wbijacie co ten czwartek, co czwartek, że jesteście, no. <laughs> Aga, no może i tak. Pozbieraj po swoim zwierzaku. <laughs> Pozbieraj po swoim zwierzaku. Czy tylko u mnie zwiesza się dźwięk? Nie wiem, a zwiesza się dźwięk? Jest coś takiego, że zwiesza u was dźwięk? Niemożliwe. Siema Esio, siemandero. Nie, chyba nie ma, chyba nic nie przerywa, co? Czy przerywa jakoś dźwiękowo? Nie. Kochani, widzieliście, Esio wrzucił na grupę już, nie wiem, od tygodnia, tydzień, Esio, nie wiem ile, ale wisi post, że już Esio przyjmuje zamówienia na koszulki, na bluzy, na polówki. Jeżeli ktoś ma ochotę, ochotę wejść, przerywa? Kurde, dziwnie. To dziwnie, czemu przerywa? Teraz mnie zaskakujecie tutaj. Trzeszczy. Dlaczego trzeszczy? No co jest gra? U mnie okej, trochę trzeszczy. A czemu to trzeszczy wtedy? Czemu tak jest? No przecież ja tu nic nie robiłem, ani nic nie... Może tam piachu jest? Faktycznie coś trzeszczy. Nie, no to co, ja mam to jeszcze raz odpalić? Już jest ok? Przez manieczki może. U mnie ok, Stasiu pisze. Może faktycznie przez ten telewizor, który grał, przez te manieczki, że to leciało.
Ja pierdzielę. Walentynkowy Tarnogrodzki będzie w sobotę na kanale. Może kabelek, ja. <laughs> Kabelek. Trzeszczy, bo łapki nie pasują. Tak jest. A HD4 Ultra Hi-Fi. Ale teraz wuja Iras brutto czy netto? Słuchajcie, od tygodnia wisi już post Esia, także jak chcecie, to wbijajcie na Czarne Kciuki. Kto chce zamówić bluzę, koszulkę, polówkę, pisać do Esia, pisać do Grzesia. Z Grzesiem każdy kontakt na te rzeczy, jeżeli ktoś by chciał zakupić. Oczywiście od razu zaznaczę, że Esio, no trzeszczy, no kurde. Ja pierdzielę, no czemu trzeszczy? Trzeszczy, niemożliwe. Przesterowanie głosu. Siema Stanisław, siemandero. Ja pierdzielę, no to może jeszcze raz odpalić. Może jeszcze raz tego live'onga odpalę, jak nie mówisz, to nic nie trzeszczy, no to wiem. To coś z mikrofonem w fonie. Gdzie tu jest mikrofon? Szybka naprawa mikrofonu. Szybkie dmuchanko. Szybko dmuchanko i co? Gdy zaczynasz mówić, to coś nie jest dobrze. Okej, nie wiem. Oła, <laughs> oła, u mnie nie trzeszczy. Trzeszczy. Ja, nie, no jest okej. Nie wiem, no nie może być. Dalej to samo, no ja przecież ja nie będę cały live dmuchał w telefon. Trzeszczy delikatnie, gorzej, jest okej. Ale wy sami, to wy macie chyba, siemandero Wojtas, macie, weźcie swoje głośniki, przejrzyjcie, a nie tu mi tu. <laughs> Adi, przedmuchać cały czat i jest elegancko. Okej. <laughs> Jest okej. <laughs> Nie, no chyba nie, nie wnikam, dobra. Nie przeszkadza, przebija na metal. No bo macie na all metal ustawione, dlatego... Nie, to może ja mam już taką chrypkę, jak ja dzisiaj trzeciego live'a już prowadzę, a mam jeszcze w zanadrzu czwartego live'a do zrobienia, także może ja już moja chrypka, ale to zobaczcie, jaką ja robotę robię, nie? Nie tyle w radiu się nie nagadają, co ja się dzisiaj nagadałem, nie? Ja na słuchawkach, i dźwięk odbija się od powierzchni, powinieneś mieć wyżej od słoika czy coś. <laughs> Od słoika. Ja myślisz, Monia, że ja na słoiku siedzę? Nie, ja nie mam tu żadnego słoika. Ja mam piękny statyw profesjonalny, piękny <laughs> piękny statyw profesjonalny. No takiego statywu to życzę wam wszystkim. Od słoika. Tatu mnie tu ze słoikiem teraz.
<clears throat> Monia! <laughs> Monia, wariatko! Co ty teraz? No. Aga, jutro o 4:00, dobra, trzymaj się, wszystkiego dobrego na słoik zylcu. <laughs> Ja go dmuchnę, dmuchanie na żywo i to przed 22. No musiałem, no skoro mówicie, ja nawet nie wiem, w którym miejscu tu jest mikrofon w tym telefonie, nawet tego nie sprawdzałem. Także inwestycja mikrofon krawatowy. Patrzałem, Darku, nad tym, patrzałem i się zastanawiałem, nawet trochę czytałem, tylko tam jest trochę jakieś przekłamanie w tych głosach, jakieś opóźnienie. Nie wiem, czy to by zadziałało. Ja myślałem nawet o takim mikrofonie, żeby mieć możliwość podłączenia go nie tylko podłączenia go pod telefon, ale również podłączenia go pod GoPro. Taki ten krawatowy, są te telefony na tam jakieś tam Wi-Fi, ale no kury, ile to siana kosztuje, matko bosko, no wiesz, ja tu nie dam teraz, siema Szacjeger, ale trzeszczy, kurwa, jak oni mnie tu teraz wkurzają, może to zrestartuję, faktycznie jeszcze raz odpalę, co? Zrestartować, jeszcze raz odpalić? Czy jak? Siemandero Przemas, siema Rafał. No dobra, to ja restartuję, restartuję i widzimy się za 13 sekund.